Witamy serdecznie. Dzisiaj ostatni dzień podróży. Ósmy. Wczorajszego dnia nie wstawiałem niczego na YouTube'a. Z racji tego, że nic nie robiliśmy, mieliśmy
Odpoczywaliśmy, mieliśmy relaksik.
na plaży, człowiek się drzemnął, goferki zjadł. No i dalej. Dzisiaj jedziemy z Gąsek do Bolesławca Dolnośląskiego. To jest jakieś 430 km. Tak? Dobrze mówię? Okej.
Mniej więcej bokami, tak jak jedziemy, to tak mniej więcej wykazywało.
Bokami jeszcze mamy przyjemność zagoszczenia w Zielonej Górze. Tak to wygląda. Jest godzina dokładnie 6 rano i już za chwilkę wyjeżdżamy. Mają niestety być deszcze, ale nam nie straszna jest brzydka pogoda. GoPro odmówiło mi posłuszeństwa i się wyładowało. Motorki pięknie się spisują. Przejechaliśmy już dzisiaj ile? 180 km?
180.
Praktycznie bez przystanku. Jeden był taki chwilowy na szybkie co nieco. I jedziemy. Bardzo dobrze się spisują. Jeszcze trochę piachu z nadmorza się utrzymało. Brzydka pogoda nas goni, ale jeszcze deszcz nas nie dopadł.
Przed nami brzydka pogoda. Koło Zielonej Góry podobno leje.
Damy radę. Otóż zrobiliśmy kolejne 150-180 km w deszczu, cali mokrzy niestety jesteśmy. Łatwa nie jest pogoda, GoPro mi padło, także nie mogę nagrywać z góry, jak to wygląda. Motorki bardzo ładnie dają radę, właśnie minęliśmy Zieloną Górę. Mamy jeszcze jakieś 100 km do Bolesławca. I bardzo ładnie tutaj się sprzęty sprawują, bez jakichkolwiek dzisiaj napraw. Grzesiu po całej wyprawie nauczył się nie lać z górką. Jestem z niego bardzo dumny. Ło, spadła mi komórka. <laughs> I tak to wygląda. Bardzo ładny motor. Jeszcze trochę piasku z nadmorza zostało. Idę zrobić mieszankę do moich i lecimy w dalszą trasę. Udało nam się, dojechaliśmy. O, pibipkę można włączyć.
Akurat na ślub natrafiliśmy. 3 godziny w deszczu. Jesteśmy przemoczeni do samych jajec. Po prostu. <laughs>
Wszystko ścieka.
Tak, ja zaliczyłem glebę i to taką, nie poważną, ale leciałem z 10 metrów, bo Grzesiek przyhamował ni stąd, ni zowąd. No dobra, były przednie osoby, ja nie zachowałem odpowiedniej odległości. Tylko chińską, akurat plus dla chińskiej klamki, że się wygięła, nie połamała. Dobry plus, potem już jechałem troszeczkę spokojniej. Jesteśmy przemoczeni. Tato, ile zrobiliśmy w ciągu tej całej wyprawy kilometrów?
Już ci mówię.
Nowy zegarek, znaczy ten licznik zrobiono od wspaniałego człowieka.
365, 3300, 2300, 2300.
Trzeba odjąć. 2300 km po Polsce zrobiliśmy. Bardzo dziękuję wszystkim uczestnikom wyprawy.
Jak?
Ja mam 2410, ale.
A nawet 2400, dobrze.
Nawet 2400. Troszeczkę te różniki się różnią.
No tak, nawet 2400.
O, witamy sąsiadów. WS-ki dały radę, silniki były nie do pokonania, jakieś tam minimalne szkody, jak jakieś linki. Bardzo dziękuję też Grzegorzowi i życzę wszystkim podróżnikom, aby miały tak wspaniałego kompana, jakiego miałem, jakiego ja miałem.
Jakiego mieliśmy razem, tak.
Dziękujemy bardzo serdecznie i do następnych przygód.
Dobra. Ta już silniejsza maszyna. Nie ma lekko. Ale 175 ładnie idzie.